Hejka! Ostatnio wymieniłam się z moją koleżanką takim pet shopem. Teraz ten pet shopik jest mój, to jest Tuki i będzie, no, to jest Tukan. To jest właśnie, tak jak powiedziałam, Tukan, ale będzie miał na imię Tuki. I sorki, że na chwilę odeszłam, no ale musiałam, więc to jest Tukan i będzie miał na imię Tuki. Po tym odcinku będzie odcinek z moją kolekcją LPS-ów, od razu zapowiadam. Dobra, pokażę Wam następne pet shopy, za które się wymieniłam, a na końcu będą dodatki. Dobra. Wymieniłam się też za takiego kotka, bardzo jest fajny. Ma fajne tutaj właśnie takie, no te, zapomniałam, jak to się nazywa, no ale jest bardzo fajny, polecam. Mam też takiego słodkiego jamniczka, jamnicyk, jamnicyk, słodki, nie? Tu masz serduszko, no i bardzo go lubię poza tym. I wiecie co? No więc jeszcze tak. I jeszcze mam takiego nowego, to jest taki właśnie, no... To jest taki chomiczek i właśnie kiedyś, jak kupiłam taki domek, to był w tym domku właśnie taki, to jest ten kupiłam ten taki największy domek Littlest Pet Shop, no i właśnie do niego był ten też chomiczek i teraz są parą u mnie w Pet Shopach oni, ale za ten się wymieniłam, a ten miałam od zawsze. No i to jest dodatek, za który się wymieniłam, takie fajne pudełeczko. <clears throat> Trochę mnie gardło boli. To jest taki króliczek słodki, nie? No. Tu jest taki jeszcze do pływania, taka maska. No super, w ogóle lubię ją strasznie. I dobra. Mam nadzieję, że oglądacie moją kolekcję LPS-ów, która będzie właśnie w następnym odcinku. Narka!